Siema, tu Kribol, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić na półautomatyczną farmę. Potrzebujemy jednego kawałka ziemi, wiaderka z wodą, rozlewamy. No okej. I teraz tutaj kopiemy taką obwódkę. Zostawiamy tylko ten jeden klocek, bo on nam jest niepotrzebny, bo jakbyśmy go wykopali, cała konstrukcja by nam się zepsuła automatycznie. Okej, załóż. Mm, tak, tak, tak. Okej. Teraz mo- mogę zebrać tą wodę. Hopa. No i mamy takie coś. Teraz musimy to wykopać, żebym się tam zmieścił, czyli w moim przypadku do końca <laughs> świata. No i tak, tutaj to wszystko tak wykopię ładnie. Widzimy się za sekundkę. Okej, jest to takie coś. No jak widzicie, jak się woda rozleje, pada tam. Jest ciemno jak w dupie. Muszę to zrobić jeszcze oświetlenie. Ciach, ciach, okej. No, dawaj. I oświetlonko będzie. Gdzie jest środek? To, to jest też bardzo ważne. Musi to być tak, tak. Okej. I tutaj może być oświetlonko. Mhm. A ja to teraz daję tutaj wodę, tutaj ziemię. Mm, robię takiego bajera z tym, z lekkim tłokiem. Mm, robię trochę do góry. Ciach, ciach, ciach. Mm, mała wysepka. Okej. I, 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 i tak. I, i lepki tłok. I, i to. Nie, źle. Tu lepki tłok. Tutaj to. Mm, to. Jakby on mi się powinien wysuwać. A nie, sorry, bo on, on się nie może ruszać. Tak, żeby to mi się ruszało. Mm, tu będzie woda, tak.
Hopsa. Tutaj woda będzie leciała. I to się tak rozleje wszystko. Mm, dawaj, dawaj, dawaj. No, dawaj. Okej, i to będzie tak. Płyniemy do góry. No, zamykamy. No i ja wam to trochę tak y, posieję, widzimy się za chwilkę. Okej, zasiałem tak byle jak. No i teraz. Siup. Woda spływa. Spływa, spływa wszystko. Aha, nie, zapomniałem wam powiedzieć. Znowu fail. To jeszcze tutaj musi być obwódka. Taka, tak, musi być. Yy, tak. Daj. No bo bez tej obu-, obu-, obudówki, no to tak jak widzieliście, po prostu nasionka mi nie wpadały. Okej. Jeszcze raz kolejny fail już chyba w czwartym odcinku, bo to jest czwarty odcinek. To muszę sięgać po motykę. No już się zasiliło. Mhm. Tak, okej, dobra. Jest gitarka. Mhm. Puszczamy wodę. Nasionka lecą. Spływają w dół. Mm. Tak, nasionka spływają w dół. Wszystkie do tego samego miejsca. No. Tak więc y, to będzie na tyle. Trzymajcie